O, w końcu. G T A pięć ukończone. To była dobra gra. Spędziłem się tutaj trzydzieści godzin i chyba spędzę jeszcze dwa razy tyle. No, jedna z lepszych gier, jakie grałem. No, szkoda, że dopiero siedem lat po premierze gram. No, ale co? Darmówka to darmówka. <laughs> Eee, dobra. Eee, ale nie no, siedem lat powinna być już chyba kontynuacja, nie? Albo jakaś zapowiedź, czy coś. Dobra, sprawdzam na necie. Co do kur... Rockstar Games, producent gier. Na karku ma prawie czterdzieści lat. Jest mega znanym kolosem na rynku gier. I sprawia, że ludzie wariują, gdy tylko zobaczą logo. Jeden, czy można porównać to, nie wiem, do wybiegu szympansów.
Why did I move here? I guess it was the weather.
I znani są z tego, że robią gry. Wydają gry. Takie jak G T A, Manhunt, R D R lub L A Noire. Ale szczególnie ta pierwsza gra, którą wymieniłem, czyli G T A, no ma coś w sobie, że na jej punkcie wszyscy wariują. Oczywiście poprzednie gry są na... dobre, ale no właśnie G T A. Ponieważ każda premiera gry z cyklu, no jest charakterystyczna dla siebie. Czy to jakaś kontrowersja, przykładowo G T A San Andreas, G T A cztery, albo bije rekordy popularności. Come on! Przypomnij sobie premierę G T A pięć. I co najlepsze, te gry żyją. Nawet te siedem lat po premierze, czy nawet trzynaście lat po premierze, one nadal żyją. Dajmy na ten przykład G T A pięć, które do dzisiaj może utrzymać pik graczy sto tysięcy. To bez przerwy, co czynią prawie Prawie czwartą najbardziej popularną grą na Steamie. I nie dziwi nikogo, że ludzie czekają, oczekują, sz-, po prostu szukają wieści o G T A sześć. Szukają, czy to w wywiadach jakichś, przeciekach, w plikach gry. Okej, dobra, ten, dobra, dan, a, a, tam, do, do, okej, okej, dobra. Kosmici, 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 możemy za tym stać. Yy, pójdzie, pójdź, dobra, później będzie chyba nową postacią. Okej, jeżeli wszystko to połączymy razem, oznacza to, że G T A sześć wyjdzie jutro. PogChamp. Więc tu stawiam pytanie. Czemu tak duży producent gier, yy, który ma ogromne pieniądze, wie, że jak coś wypuści, no to to pyknie, czemu nawet nie wypuszcza zapowiedzi, ani niczego, żadnych informacji o G T A sześć? No właśnie. Czemu? Dobra, ale zacznijmy od początku. No, może nie od samego początku, ale cofnijmy się trochę w czasie. Co jest? Uff. Siema. Jestem tobą z przeszłości, nie zadawaj głupich pytań. Idziemy nagrać film. O. Moje kolana. Okej, jesteśmy w roku dwa tysiące pierwszym, czyli w roku, w którym wyszło G T A trzy. To była pierwsza gra z serii, która ukazała się w pełni w trzy D. A pamiętajmy, dwa tysiące pierwszy trzy D raczkowało praktycznie. Ale to, że była to nowość, bo poprzednie części były po prostu w dwa D, ale nie odbiło się to na popularności. Wręcz przeciwnie. czternaście milionów kopii sprzedanych. S-klapik tak zwany. Halo. No, na tamte czasy to dobry wynik. I oczywiście Rockstar to zauważył. Rok później dostaliśmy przecież G T A Vice City, a już w dwa tysiące czwartym, no bądźmy szczerzy, grę, która jak słyszysz G T A, to możesz powiedzieć, że od razu o niej myślisz. San Andreas. Come on. Każdy przecież spędzał chociaż godzinkę swojego dzieciństwa na G T A San Andreas. Ale to nie były jedyne gry, które Rockstar wydawał, bo jeszcze dostaliśmy przecież pięć innych gier. Wow, to sporo. Czyli można powiedzieć, że ludzie nie narzekali na brak gier. A po premierze San Andreas? No oczywiście, że nie zwolnili. Wiedzieli, są już rozpoznawalni, mają dobre marki, no to lecą dalej.
I oczywiście dostaliśmy G T A Liberty City Stories, Bulliego, G T A Vice City Stories, Manhunta dwa. Nie było chociaż jednego roku do dwa tysiące ósmego, w którym wydawca nie wypuścił chociaż jednej gry. Hej, ale te wszystkie gry nie robili ci sami twórcy co G T A. Były inne oddziały, co nie? Okej, to prawda, Rockstar North nie robiło tych wszystkich gier, odpowiadało za G T A, ale nadal spod szyldru Rockstara wychodziły nowe gry, które były dobrze oceniane. Z pewnymi wyjątkami. Więc co się dokładnie stało w dwa tysiące ósmym? G T A cztery.
Life is complicated. I killed people, smuggled people, sold people.
Można powiedzieć, że od premiery tej gry obroty Rockstara troszeczkę się zmieniły. Od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące trzynastego Rockstar wydał tylko sześć gier i trzy dodatki. Więc w porównaniu do prawie dziesięciu gier wydanych w podobnym okresie, to trochę mało. No, no może i mało, ale dodatki też się chyba liczą, nie? No, były one spoko. No niby tak, ale pamiętaj, to są tylko dodatki. Dodatek nigdy nie będzie nową grą. I tu dochodzimy do dwa tysiące trzynastego roku. Największej premiery, jaka wtedy była. Mówię tu o G T A pięć i jego trybie sieciowym. I od tego czasu Rockstar strasznie zwolnił, jeszcze bardziej niż przy G T A cztery. Bo liczba gier, które zostały wydane po dziś dzień, można policzyć na palcach jednej ręki. To jak się nie ma trzech palców jeszcze. Bo dostaliśmy tylko Red Dead Redemption dwa i L A Noire V R. Co, bądźmy szczerzy, no V R nie jest na razie jakoś super popularne i to bardziej jest, był eksperyment, a nie pełnoprawna gra. I oczywiście na Wikipedii widnieje duża lista gier, które zostały wydanych. Tylko analiza zwykła. Większość to z nich to jest albo ed-, nowa edycja jakiejś gry, przy Bully na przykład, albo nowe dodatki do G T A Online. No trochę słabo, ale dobra. Wiemy, jak R z gwiazdką wydawało gry, więc powinniśmy chociaż wiedzieć, kiedy szósta część wyjdzie. No, tak i nie. Oczywiście, patrząc na datę premier, można dojść do wniosku, że nowe G T A wychodzi co pięć lat. Tylko problem leży w tym, że G T A pięć wyszło siedem lat temu. Co jeszcze utrudnia przewidzieć datę, to brak żadnych informacji, poza wiadomością, że siema, gra powstaje. Żadnych zapowiedzi, żadnych teaserów, tylko plotki albo przecieki. Na szczęście to nie oznacza, że nie można już spekulować, choćby o możliwej dacie premiery pierwszego teasera gry. Pomaga nam w tym ich ostatnia gra, R D R dwa. Oj, oj, czekaj, czekaj, czekaj.
Mówisz, że R D R dwa, gra, która opóźniła G T A sześć, nam pomaga? Pamiętacie, jak mówiłem o pięcioletnim cyklu wydawania G T A? R D R dwa wyszedł właśnie pięć lat po G T A pięć. A pamiętajmy, że ta gra o kowbojach to nie jest zwykły dodatek do G T A Online, tylko pełnoprawna, rozbudowana, huge gra. Ej, pięć lat, byku! No super! No to dzięki, już wiem, kiedy wychodzi. No, nie do końca. Pamiętajmy, że G T A sześć będzie tak samo lub bardziej rozbudowany jak poprzednia gra. Rockstar również do swoich nowych gier zawsze dodawał jakąś unikalną mechanikę, która nie była wcześniej widziana w żadnej z poprzednich gier. Albo możliwe, że była. I prawdopodobnie G T A sześć też będzie posiadać taką mechanikę. Dlatego czas oczekiwania na grę wydłuża się. I to można powiedzieć, że znacznie. Ale wróćmy do teasera. Taka zapowiedź, choćby mały, krótki filmik na E trzy, czy randomowo na YouTubie, może pojawić się albo w tym roku, i tu mówię o drugiej połowie tego roku, albo dopiero w następnym. A sama gra, i to już na sto procent, na pewno, sto legit nie wyjdzie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Okej, dobra. Ale dlaczego tak długo czekamy? Ponieważ Rockstar rozwija sobie kurę znoszącą złote jaja. Tak, chodzi o G T A Online. Sukces trybu sieciowego nie tylko opóźnił nową odsłonę, ale też pogrzebał dodatki do singleplayera. Studio, zamiast pracować nad nową częścią G T A lub dodatkami fabularnymi do singleplayera, to wydawało aktualizacje do G T A Online, dodając nowe auta, nowe misje, napady, a nawet nowe tereny. Czyli coś Rockstar robił dla fanów G T A, nie? Przecież był jakiś kontencik dla nich. Prawda, ale to było trochę mało. Napady i morze miały jakieś tło fabularne, ale ono nie miało z-, znaczenia. Nasz bohater był tylko bezpłciową, niemą marionetką, co mogło przeszkadzać niektórym graczom, w tym mnie. Okej, dobra, tak to narzekasz, ale to nie jest aż takie złe, co nie? Tak, nie jest. G T A Online oferuje możliwość wykonywania zadań ze znajomymi, poruszać się po świecie gry nie tylko z głupimi N P C. I to jest świetne. Można grać w tryby tworzone przez fanów, można grać w R P. I to jest świetne, bo jakby nie było, to by w sumie nikt w to nie grał. Jak w Battle Mode'a w Doomie. Niestety świetność tego trybu, no, opóźniło nową część. Może się wydawać, że Rockstar idzie tylko w online'a, bo w sumie tylko to mu przynosi zyski, ale w dwa tysiące osiemnastym roku coś się zmieniło. Co dokładnie? A premierę R D R dwa. I oczywiście mówiłem, że ta gra spowoduje opóźnienie o kolejne pięć lat, bo R D R dwa jest dużym, ogromnym projektem, gdzie jest mało detali, dużo detali, no to jest dopieszczone dziecko, okej? Ale jednocześnie dał, że Rockstar nie zrezygnował z single player triple A. Wręcz przeciwnie, nadal chce je robić. No tak, ale pamiętaj, że w, tak samo jak R D R dwa wyszło, tak samo wyszło R D R Online, co Troszeczkę przypomina to, co było z G T A pięć, nie? Racja, R D R dwa mógł być tylko pretekstem, żeby wprowadzić tryb sieciowy na innym settingu, żeby więcej dojść kasy z ludzi. Ale gdyby to była stuprocentowa prawda, to chyba nie przykładaliby się aż tak do single playera, prawda? By po prostu, dobra, niech będzie, żeby gracze nie narzekali, ale wręcz przeciwnie, przyłożyli się do tego koncertowo. Come on, gdyby single player był tylko dodatkiem, to kampania by wyszła tak samo jak w Battlefroncie dwójce. A my pamiętamy, jak to wyszło w Battlefroncie dwójce. Ale słuchaj, są przecież przecieki. Przecieki mówią konkretnie co, gdzie i jak, nie? Tak, teraz w internecie jest sporo plotek czy legitnych przecieków dotyczących G T A sześć. Tylko że te informacje nie mają żadnego znaczenia. Oczywiście fajnie wiedzieć, że gra powstaje, co w niej będzie, to w niej wystąpi, ale to tylko plotki bez pokrycia. Proces tworzenia gier jest skomplikowany i zawsze podczas produkcji coś się zmienia. Nigdy, ale to przenigdy porządkowe rzeczy, mechanizmy nie trafiają do finalnej wersji niezmienione. Czy to przez ograniczenia sprzętowe, czy to przez czas. Dobra, główna postać Alberto de Silva. I będzie system chodzenia po ścianach i... A i samochody będą latać. Dobra, to się, to się nie sprawdza. Zmieniamy to. Tylko że zamiast latać samochodów będą samoloty. Dobra, zostało mało czasu, dobra, Alberto de Silva, nie chcę kontrowersji, dobra, niech nazywa się Michael De Santa i o, będzie trzech bohaterów, to też będzie git. To, co teraz zaczęło wyciekać, można porównać do tego, co działo się przed premierą G T A pięć. Tutaj polecam obejrzeć film T V Gry o tym. Ale w skrócie, przecieki piątki mówiły, że w grze będzie tylko jeden protagonista i będzie nim Latinos Alberto de Silva. Ten przeciek pochodzi z dwa tysiące dwunastego roku. Jak wiemy, nie ma nic wspólnego z finalną grą. A Alberto to po prostu Michael. Oczywiście Rockstar mógł planować takiego bohatera, ale w trakcie produkcji to się zmieniło. Nie warto ufać żadnym leakerom w stu procentach, jeżeli nie mają twardych dowodów na to, że to, co mówią, jest prawdą. Lepiej poczekać, aż sam Rockstar no, coś powie. Bo jeśli będziemy opierać się na zwykłych informatorach i insiderach, to jest szansa, że nahypujemy się i pod koniec się rozczarujemy. A skąd wiesz, że wszystkie to są nieprawdziwe? Może coś będzie akurat autentycznego i sprawdzonego? Prawda, w każdym przecieku jest chociaż ziarenko prawdy. I dobrze ich posłuchać od czasu do czasu, ale trzeba do nich podchodzić z dystansem i zakładać, że to może być po prostu fake. A wszystkie te leaki, które wypłyną, zweryfikuje i tak premiera gry. Ale w sumie na co tak naprawdę może się nastawiać? Rockstar przyzwyczaił nas do tego, że każda ich nowa gra zawiera jakąś nową mechanikę, wyróżniającą się na tle innych ich gier. Coś takiego było, San Andreas był te y, wszystkie statystyki, y, w G T A cztery był ten realistyczny model jazdy i można powiedzieć, że celownik.
W G T A pięć to było trójka bohaterów? No faktycznie, troszeczkę tego było. Dokładnie, więc i nowa część prawdopodobnie doda coś, co będzie interesujące pod kątem mechaniki, historii lub nawet optymalizacji. Już teraz słyszymy o plotkach na temat tak zwanych mądrzejszych N P C, a sądzę, że to tylko jedna z paru rzeczy, jakie będą w grze. Ta, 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 w Cyberpunku też miało być genialne N P C i żywe miasto, no wiemy jak wyszło. Prawda, ale pamiętajmy, że Rockstar ma o wiele więcej doświadczenia w tych sprawach niż C D Projekt. To wszystko to jednak największa niewiadoma. Skupmy się nad czymś, co dostaniemy w stu procentach. Zacznijmy od core mechanik gry, czyli jazda samochodem, strzelanie i misji fabularnych. Myślę, że jeżeli chodzi o jazdę po świecie, to nie ma o co się obawiać. Raczej nie zmienią modelu jazdy i możemy się spodziewać kopii wklej z poprzednich części. Jesteś pewien, w G T A cztery był ten realistyczny model jazdy, co nie? Tak, to był eksperyment. To też była w sumie jedna unikatowa mechanika tej gry. Aczkolwiek w piątce zmieniono na bardziej arcade'owy. I to się sprawdziło, a sprawdzone rzeczy są najlepsze. Mam nadzieję natomiast na poprawę systemu strzelania. Chciałbym, aby było czuć różnicę między pistoletem, karabinem i P M-ką. A nie jak w piątce, gdzie jedynie czym się różnią to damage i szybkostrzelność. Oczywiście to moje odczucia, więc please nie zabijajcie mnie. I została nam tylko jedna rzecz. Fabuła. I tutaj chyba nie ma żadnych wątpliwości. Twórcy wyczarują nam historię pełną emocji, humoru, a co najważniejsze, będzie ona pamiętana przez dłuższy czas. W skrócie, jest na co czekać. A co jeśli się doczekamy i dożyjemy premiery G T A sześć? No cóż, spodziewajmy się dużych rzeczy. Pamiętacie, co się działo przed premierą Cyberpunka? Obstawiam, że to będzie nic w porównaniu z tym, co się stanie. A mówimy tu o ogromnym i skutecznym marketingu, wielkim hypie, problemach i podbitych rekordach. Skąd to wiem? Wiem, bo pamiętam, jak było przy G T A pięć. Zacznijmy może od tego, że już same wspomnienie Grand Theft Auto sześć spowoduje wielki hype. Nie, nie trzeba żadnych wideo, sama nazwa. Podczas G T A pięć Rockstar nie bawił się aż takie kolaby co C D P. Nie dostaliśmy butów Franklina, nie dostaliśmy konsol Franklina, Michaelów, twarzy Michaela oficjalny merch jeszcze nie było. Więc co robił Rockstar? Otóż wypuszczę parę trailerów, w gazetach reklamy były, a większość robiła sama popularność marki, co coś o niej świadczy. Oczywiście, to było w dwa tysiące trzynastym roku. Od tego czasu trochę się zmieniło, ale to nie zmienia faktu, że dzień po premierze gra się sprzedała ponad dwu-, jedenastu milionach. Przypomnijmy, całkowita sprzedaż G T A trzy to było czternaście milionów. I piątka podczas premiery pobiła aż siedem rekordów Guinnessa.
A to coś! Do dziś G T A pięć jest jedną z najlepszych sprzedających się gier na świecie. Halo, do dzisiaj to sprzedało się w stu dwudziestu milionach egzemplarzy. Tak, stu dwudziestu milionach. Okej, spoko. Super, że powiedziesz co było przy G T A pięć, ale co z G T A sześć? Co z G T A sześć? Otóż jestem pewien, że to G T A sześć pobije to wszystko bez większego wysiłku. Wydawca pewnie wyda grube miliony na marketing. Więcej niż w przypadku poprzedniej produkcji, ponieważ to G T A. To będzie najbardziej wyczekiwana gra. Level hype'u będzie można porównać do wysokości Mount Everest. Jak to się stanie, to wszystko porządnie jebnie. Bo obawiam się, że tak samo jak w przypadku Cyberpunka, gra stanie się ofiarą swojej własnej popularności. I nie mówię tu o niedoróbkach czy bugach, złej optymalizacji, a mówię tu o serwerach i dostępności gry na premierę. Produkcja będzie na pewno dostępna najpierw na konsolach, ale to nie pomniejsza problemów. Okej, większa część egzemplarzy zostanie kupiona drogą elektroniczną. Czy to na PlayStation Store, czy w sklepie Xboxa. Serwery to są delikatne rzeczy. I nie lubię na pewno ludzi. I oczywiście pamiętam jeszcze o preorderach, ale to nie zmienia faktu, że nawet jak wystartują preordery, to te serwery mogą... Pamiętasz, jak piątka była darmowa? No to wiecie, z czym tu dealujemy praktycznie. Podejrzewam, że na premierę gra będzie potrzebować połączenia z serwerami Rockstara. Czyli dodatkowymi serwerami, które pod koniec zrobią... Ale dobra, to są tylko premierowe, prawdopodobnie gra będzie grywalna po kilku godzinach, kiedy serwery się ogarną. Ale chodzi mi głównie o to, że serwery padną. Część zagra, część nie zagra. Albo się poważnie, ile osób zagra na premierę? Serio? To wszystko, co dzisiaj powiedziałem, sprowadza nas do jednej konkluzji, że sobie jeszcze poczekamy. Rockstar nie śpieszy się z wydaniem nowej odsłony i nie podaje żadnych konkretnych informacji na temat gry. Ale na podstawie przeszłości Rockstara i można powiedzieć, że obecnych sytuacji można powoli przewidywać, co się może dziać. A możemy przewidzieć, co będzie się działo na premierę, co gra może zawierać i co w stu procentach nas może nie zawieść, czego oczekiwać w miarę i tyle. Natomiast na takie duże rzeczy trzeba czekać. Nie chcemy chyba drugiego Cyberpunka, nie? A co chcemy? Pełny, dopracowany produkt. Coś, coś co było G T A pięć, coś co było R D R-em, a nie wydmuszkę. A teraz aktualnie powinniśmy się cieszyć piątką i R D R dwa, bo co by nie? To nam troszeczkę skróci chyba czas oczekiwania. Ta, ale jest problem, bo mamy rok dwa tysiące czwarty i tak jakby zaspoilerowałeś mi, co się będzie działo, więc prawdopodobnie będzie efekt motyla, et cetera, et cetera, więc prawdopodobnie nigdy nie dostaniemy G T A pięć. Jesteś z siebie dumny? Ehm. Fuck!